Hello, kochani, nowy dzień przed nami, wow! Pan Bóg daje nam kolejny dzień, kiedy możemy Go poznawać, możemy poznawać siebie samych, możemy służyć innym ludziom. I bez względu na to, czy jest styczeń, czy jest luty, po prostu jest mega fajnie. Dzisiaj jest czwartek, więc przypominam, że w czwartki mamy dwa filmy na moim kanale. Wychodzi podcast Tłusta Owca, która jest wielkim zbudowaniem, um, gdzie zapraszam ludzi pełnych Ducha Świętego, robiących niesamowite rzeczy w swoim życiu, albo którzy doświadczyli od Boga cudu. I oglądanie, słuchania taki, takich ludzi podnosi nas na duchu, daje nowy kierunek, wskazówki, jak żyć. Fajnie jest uczyć się od innych ludzi. Tak więc zachęcam, wejdź na mój kanał również o godzinie siedemnastej. A teraz już otworzymy sobie Biblię, otworzymy sobie Ewangelię Mateusza, piąty rozdział i czwarty werset. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Fragment z kazania na górze, słynnego kazania Jezusa, gdzie mówi o błogosławieństwach. Wiemy też, że to słowo błogosławieni oznacza inaczej szczęśliwi. Czyli to nie jest ktoś, kto jest, bo błogosławieni to jest takie bardzo religijne słowo. Błogosławieni to znaczy, że dostali coś od Boga, ale tego nie widać, tego nie czuć, tego nie można zmierzyć, a oni są w jakiś sposób tacy błogosławieni. Ale kiedy mówimy o słowie szczęśliwi, no to już nam coś mówi. Szczęśliwi to znaczy zadowoleni. To znaczy tacy, którzy odbierają to szczęście, odbierają to zadowolenie, tak? Jakąś, jakieś poczucie sytości w swoim życiu. Tak więc od tego wyjdźmy, od tej definicji, że nasyceni, szczęśliwi są ci, którzy się smucą. <laughs> No i teraz jak to jest możliwe? Właśnie w Biblii często tak jest, że, że są takie połączenia, które wydają się być przeciwnościami, które sobie przeczą nawzajem. A to jest paradoks. Jak można być szczęśliwym i równocześnie się smucić? Jak można się smucić i być szczęśliwym? Jak można się w smutku cieszyć? No wyjaśnienie jest dalej, albowiem oni będą pocieszeni. Pocieszeni, nie się pocieszą, tylko będą pocieszeni przez kogo? Przez Boga. Jeżeli się smucisz i przychodzisz do Boga, On ciebie pociesza, On ciebie podnosi. Tak? Czytaliśmy wcześniej um, o tym, jak Bóg pociesza nas w każdym utrapieniu, z każdą pociechą, jest Bogiem wszelkiej pociechy. Bóg nas pociesza. Kiedy On nas pociesza w smutku, wow, to to nie jest pocieszenie ludzkie. To to nie jest to, że, nie wiem, kupiłeś sobie Raffaello, całe pudełko i zjadłeś i jesteś pocieszony. Albo sobie kupiłeś nowe buty ze skóry za trzysta pięćdziesiąt złotych i teraz śpisz z tymi butami, one cię pocieszają. <laughs> Owszem, to może trochę radości wnieść do twojego życia, ale to nie jest ten rodzaj pociechy, kiedy Bóg ciebie pociesza.
To ty jesteś od wewnątrz zasilony, ty jesteś od wewnątrz napompowany energią, to ty jesteś, to ty masz nadzieję na przyszłość, masz siłę, masz pomysły, masz, masz taką parę wewnętrzną, tak? Pasję. Jest w tobie życie, krąży w tobie życie, kiedy Bóg ci coś powie, kiedy cię podniesie, kiedy, kiedy ci się objawi, kiedy cię przytuli, kiedy ci okaże swoją miłość. Ta pociecha jest takim błogosławieństwem, że to będzie się z ciebie wylewało, to będzie z ciebie kipiało aż. I, i dlatego jesteśmy pocieszeni, błogosławieni, dlatego jesteśmy szczęśliwi, bo przechodzimy różne smutki jako chrześcijanie. Mamy różne smutki, smucimy się, szczególnie się smucimy, jeśli widzimy niesprawiedliwość na tym świecie, kiedy, kiedy widzimy zło, widzimy cierpienie innych ludzi, swoje cierpienie, to to smuci. Dlaczego tak jest, Boże? Ale, ale Bóg nas tym pociesza, bo Bóg pokazuje nam koniec tego świata, jak będzie wyglądał. Że Bóg się tym zajmie, że Bóg ureguluje te wszystkie sprawy. Kiedy czytasz Biblię, nie możesz się smucić, bo nawet jeżeli widzisz zło, to wiesz, że to zło, zło ma kres. Bóg położy kres i już kładzie kres. I Jezus pokonał zło i pokonał diabła i pokonał śmierć i to wszystko wyląduje w jeziorze ognia. I dlatego możemy się teraz cieszyć. Będziemy pocieszeni. I dlatego jesteśmy szczęśliwi. Jesteśmy błogosławieni, bo wiemy, jaki będzie koniec tego wszystkiego. Jakaś część naszej natury się zasmuca, ale, ale w to miejsce wchodzi Boże objawienie, wchodzi Boże Słowo, które pokazuje perspektywę, jak patrzeć na to zło, jak, jak Bóg to widzi, czym to wszystko się skończy. I nawet jeżeli jeszcze nie ma przełomu i ulgi, to ty wiesz, że ona zaraz będzie. Jeszcze chwila, jeszcze chwila i Bóg to wszystko zmieni. I będzie przełom, i będzie cud, i będzie wybawienie, i będzie Boża chwała. I my już tego doświadczamy w bardzo wielu rzeczach. To nie tak, że nie widzimy w ogóle. To nie jest tak, że nic nie widać, nic nie słychać. Nie. Jest bardzo wiele cudów opisanych w Biblii, opisanych w innych książkach. Inni ludzie opowiadają na moich konferencjach Wiara czyni cuda. Jeżeli nie oglądałeś, zachęcam. Są nagrania. Możesz tutaj w link kliknąć i znaleźć nagrania z tej konferencji. konferencji. Tam zazwyczaj osiem dziewięć osób opowiada. Przez pół godziny każda z nich opowiada, jakich cudów doświadczyła. Kiedy ty słuchasz takich doświadczeń, wiecie, wiesz, to jest dwudziesty pierwszy wiek, Polska.
To nie jest Afryka, to nie jest Ameryka. To jest w Polsce tutaj. Ludzie doświadczają cudów. To ty wiesz, że Bóg działa. To nie jest tak, że nie ma w ogóle dobra na tym świecie, że jest tylko ciemność, że nie ma żadnego cudu. Nie, Bóg swoją chwałę już prze-, prze-, przejawia. Bóg już uzdrawia, Bóg już uwalnia, Bóg już em, podnosi małżeństwa, reperuje to, co złamane, zniszczone. I my to widzimy i już możemy mieć jakby zadatek, już przedsmak tego, co będzie w większym wymiarze. Za chwileczkę. Jeszcze chwila, za chwileczkę będzie jeszcze więcej. Tak więc dziękujemy Ci, Boże, za to. Dziękujemy Ci za to, że jesteśmy błogosławieni. Błogosławieni, nawet doświadczając smutku. To jest to chwilowy smutek. Jest to smutek, który za chwileczkę zostanie zwinięty jak rulon i wyrzucony, ponieważ Ty objawisz swoją chwałę, swoje królestwo i nie będzie już żadnego smutku. I my już teraz to wiemy, już teraz jesteśmy szczęśliwi z tego powodu, już teraz jesteśmy pocieszeni tym. E, przez cokolwiek teraz nie przechodzimy, wiemy, że jest to chwilowe. To jest chwilowy stan. Chwilowy stan. A to, co wieczne, to, co trwałe, łączy się z Tobą, a Ty jesteś niezawodny i przyjdziesz już niedługo. Amen. Amen. Do zobaczenia, kochani, jutro rano. Widzimy się. Nie zapomnijcie tutaj o mnie. Bądźcie. <laughs> Trzymaj się. Z Bogiem. Pa.